Ludzie, wiadomo, że kultura to jest wymysł socjalizmu. Aktualnie mamy nasz upragniony kapitalizm, czyli biedę z nędzą. I kultura musi się sama wyżywić. A to już jest show biznes.
A jak show biznes, to wiadomo, pieniądze. A jak pieniądze, to minimum kosztów, maksimum zysku.
I na ten przykład teatr. Mimo że przy show biznesie jest w nim tylko jeden aktor, to teatr może się utrzymać przy umiejętnym sponsorowaniu.
Dobry, dzień dobry. Czekaliśmy na pana.
Jak zwykle pierwsze miejsce, proszę.
A proszę, proszę.
Ile płacę?
A to łaska. Zapraszamy, zaraz zaczynamy, zaraz zaczynamy. Proszę bardzo, proszę. Litwo, ojczyzno moja!
Niewątpliwą zaletą show biznesu w teatrze jest możliwość grania dwóch sztuk naraz przez jednego aktora.
Permanentną wadą show biznesu jest zamknięcie teatru w przypadku zamknięcia sponsora.
Albo w takim filmie. Po wprowadzeniu show biznesu ten sam aktor może utrzymać przy życiu całą kinematografię.
Panie reżyserze, co ja mam robić? Gra! Gra!
Krótki film o kulturze. Niewątpliwą zaletą takiego filmu jest tani bilet.
Permanentną wadą takiego filmu jest to, że trudno go opowiedzieć.
Ludzie, w show biznesie kultura, aby się utrzymać, musi współdziałać z innymi dziedzinami życia, na przykład z energetyką.
Panie kulturoznawco, a co będzie, jak się książki skończą?
Jak to co będzie? Z muzeów będziemy brać i z teatru.
To oni też opał mają?
Oj, to jaki? Wszystko będzie szło. Meble, obrazy, rzeźby, żeby ludziom było cieplej.
I tak ludzie, show biznes doprowadza do zamkniętego obiegu kultury. No, książka. Książka daje ciepło, czyli energię. Energia daje pieniądze. Pieniądze idą na kulturę. Kultura daje książkę. Książka daje ciepło, czyli energię. Energia daje pieniądze.
Perpetuum mobile!
Pieniądze idą na